Ja tu się trochę cykam, na kogo to jest ubezpieczenie?
Na żula.
O! Nie no, wysadźcie mnie tu, bo już się boję.
Pa, ty o!
A kolanko do Mikołaja.
Sobota 10:30 widzowie i wybieramy się do centrum Zakopanego po to, żeby rozdać w końcu te 46 boksów i powiedzieć, gdzie 4 są ukryte. Jeszcze nie zaczęliśmy, a już nie umiemy wyjechać.
Firma
Kurde, że nam się chce zawsze w tą zimę jeszcze nagrywać, nie? Ty, wyjedzie.
Plan jest następujący. Jesteśmy w tym samym miejscu co 2 lata temu. Tą samą drogą, którą 2 lata temu Detailer, brzydko mówiąc, albo ładnie powiem. Zanim pojedziemy rozdać boksy, zanim pojedziemy rozdać brelok, 250 limitowanych takich breloków, których nigdy nie będzie w sprzedaży, mamy dzisiaj lepszego driftera. Kempson, proszę cię tu na chwilę. To jest osoba, która mam nadzieję, że zjedzie na dół i wróci tutaj z całym E46, nie?
No, damy Patrz, widzisz, tu specjalna kurtka jest.
Dasz radę?
Pokaż, pokaż to, pokaż.
Outfit gotowy, dywizja BMW Motorsport, także nie ma szans, że coś się stanie.
Nie no.
Zapraszam cię, Kempson, do tego pięknego 2,5-litrowego E46. Leszko, ty proszę cię odejdź, bo
Bałkiem, bałkiem.
Ładna jest, naprawdę ładna.
Jedziemy do centrum rozdawać w końcu te boksy. Już nie mogę się doczekać. Ciekawe, ile ludzi przyjechało.
Jak generalnie?
Zajebiście, mamy virtual cockpit, jak w G-serii.
Świetna mapę jest.
Kurde, topka, topka, zaktualizowałeś choć...
Samochód też jest w porządku, przede wszystkim podaje jak zły. Nic, tylko odbierać kluczyki i zabierać ten wóz. I w dół i na auto prosto, cyk. I go podkopiemy jeszcze. Trzeba dać... O! Ty, ale ja tu się trochę cykam.
Raz się żyje.
A na kogo to jest ubezpieczenie? <laughs>
Na żula.
O, ale byśmy teraz... A do cięcia, nie ma miękkiej gry.
O, uwaga! <laughs> Ty, drugi próg zgubiliśmy. Kurwa! Stój, bo drugi próg leży. O kurwa! Nie no, wysadźcie mnie tu, bo już się boję z tym siedzieć.
Nie no stary, powiem ci.
Kurde, zajebiście, hopie, nieuszkodzona fura śmiga, podaje zajebiście.
Jak z progu nie ma.
Jakiego progu?
Kurwa, progu nie był.
Ja.
Ale nie było, nie było. Sprawdzimy na nagraniu.
Nie jest nigdzie zgnita, Leszko, weź coś o tej ty.
Dobra, no jest okej, tylko gdzie jest próg? Człowieku, drugi detailer, kurde.
Nie no jest.
Trzeba go znaleźć.
Tam jest ten LED jeszcze na tym progu.
Właśnie, jeszcze ledy Dobra,
Zobaczymy, gdzieś może jest. A to wtedy nie tak pociągło przodem chyba, to wtedy go musieliśmy zgarnąć.
Niż przodu.
No Zdecydowanie.
dokładnie.
No to zaczynamy zabawę. Na moim Instagramie informowałem wszystkich, gdzie robimy postoje i gdzie będzie można odebrać darmowy boks z gadżetami. Zresztą zobaczcie sami, co się działo.
Dawaj! Pa, ty okno zajebałeś! Tu biegną, pa.
Ja pierdzielę, ty!
Ty, mój samochód! Ale jak to chcesz teraz rozdać?
Damian, czekaj, ja otwieram.
Witam was tak w ogóle. Tutaj rozdamy 5 boksów. Musi odpowiedzieć na bardzo proste pytanie. Pierwsze pytanie jest dosyć banalne. Jak ma na imię Leszko?
Pierwszy byłem. Dawaj, pierwszy.
Adam.
Szymon.
Grzesiek.
O, jest. Ty, a gdzie to znalazłeś?
Drugie pytanie. Jak ma na imię Kempson?
Dziękuję.
Co powiedział Tomek?
Witam. Powiedziała?
No,
tak, powiedziała. Słuchajcie, będziemy jechali teraz i co kilka minut będziemy się zatrzymywali gdzieś w Zakopanem, gdziekolwiek. Tam, gdzie będzie bus stał, tam rozdajemy kluczyk.
Są jeszcze boksy schowane, zaraz wam powiem wskazówkę jedną, gdzie jest. Dobra, trzecie pytanie, Leszko, ty jesteś mistrzem.
Jakiego koloru jest BMW do wygrania?
Białe, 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 białe.
Dziękuję. Dawaj, Kempson.
Jakie było moje pierwsze auto?
O kurwa.
To poda dokładny model jeszcze.
Kempson ma 18 lat. Jakie było moje pierwsze auto?
Mercedes.
O, tam z tyłu pan.
Strzeliłeś się znaczy?
Gdzie no oglądam.
Słuchajcie, daję wam kolejną wskazówkę.
Są dwa kluczyki teraz schowane. Jeden jest w Zakopanem tutaj niedaleko, a drugi jest troszkę dalej.
Za stacją Shell jest klimatyzator, w klimatyzatorze jest włożona. A druga?
A druga lokalizacja?
I to będzie na kanale nadawczym. Ej, pamiętasz 2 lata temu jak jeździliśmy i za każdym razem pytałem, czy znacie detailera, oni mówili, że nie.
Ta, teraz Leszko szuka widzów.
Jak to? Przecież człowieku, pierwsze pytanie, jakim samochodem jeździł Leszko? Gość podniósł rękę, maluch. Dziękuję. Ogląda od początku.
Jakim mógł Leszko jeździć, ten stary dziad? To czym on mógł innym jeździć?
Jedziemy na kolejną lokalizację.
Się w różnych częściach Zakopanego, tak żeby każdy miał szansę odebrać swój mikołajkowy boks. Jaka cała akcja, którą dzisiaj kręcimy i ogólnie wszystko, co związane jest... Ten był pierwszy. Jaka jest pojemność, ile ma koni? No to tam. 2 lata temu to rozbił auto i jaki kolor był auto?
Detailer zielony.
Zajebista igła, jaki ma kolor?
Żółty. RS4, B7 i RS4, B8. Jakiego koloru oryginalnie była moja pierwsza M2?
Biała. Jak się nazywa program, który prowadzi Na TVN Turbo.
Ten kolega.
Tutaj.
Z drugiej ręki?
O, proszę bardzo, ty wygooglowałeś? Skąd wiedziałeś?
Sprawdził Google'a teraz, koniec. Przecież ciebie nikt tu nie zna, chłopie. Kto ogląda TVN Turbo, ty? Nie, ostatnie pytanie, to jest bardzo łatwe. Teraz malowaliśmy E46 sedana, Leszko malował.
Tamten pan, tamten, tamten.
Czekaj, bo jeszcze nie było pytania.
Ale on już odpowiedział.
On odpowiedział.
A czym pomalował?
No tam, gdzie zostawiliśmy boksa.
Nieco dalsza, więc tak.
Jest tam biało, nie?
Jest tam biało.
To nie aż tak daleko.
A to wiemy, możemy jechać. Domyślam się.
To powiedz, no.
Nie będę gadał.
Ale tak muszę zaraz powiedzieć.
No to powiedz, dawaj.
Na Zgorzelisku. Tam, gdzie Kempson latał bokiem, co rozwalił
Dobrze, blisko. Wszyscy są na kanale nadawczym? Tak. Tak. To zaraz rzucę wam pineskę, okej? I zdjęcie.
Dobra, lecimy na kolejną lokalizację.
Pytanko mam do was. Jaki jest model BMW M2?
E87.
Ile kompletów felg jest do M2?
Nie wymyślimy, jaka jest pora roku teraz.
Zima!
Nie ma jeszcze zimy, słuchajcie. Jest normalna jesień.
Bartek, jadą po ciebie
Nie podpuszczam się, ale nie dasz mi. Masz rację.
Nie.
E4, 6, te drugie, które mamy, jaki ma silnik?
2,5,
2,8. 3,0 powiedziałem.
Jaki silnik ma dwukolorowy biało-czerwony grób?
1.9.
Jaki motor ma?
M43 B19.
Człowieku, daj mu. Skąd wiedziałeś?
Dziękować.
Skąd wiedziałeś?
Bo mam taki sam.
Oglądałeś?
Świeżo kupiony, też oglądałem.
E46, te niebieskie, które jest teraz do wygrania, początek tablicy rejestracyjnej, pierwsze trzy.
Zobaczymy.
Trzeci raz tutaj, na trzecim miejscu.
Czekaj, jest 6 osób.
Trzeci raz?
Jaki
się nie przejechałem na...
Dobra, jest tu osoba, która odpisała u mnie na pytanie na kanale nadawczym. XAA coś tam. Pokaż.
Jedziemy w wartą miejscówkę. Najstarszy, ekskluzywny hotel w Zakopanem, który kiedyś się spalił, ale się odnowił.
Kamień, papier, nożyce. Jeżeli wygrasz, to do jutra możesz sobie upalać jego BMK, a on jedzie autobusem do domu. A jeżeli on wygra, to boksa, tak?
3, 4, 3, 4, 3, 4, 4. Wygra, wygra.
Tak smakuje wygrana. Sam masz?
Patrz, jaki fajny.
Patrz, Ło, kluczyk.
patrz, patrz, uwaga, uwaga.
Dawaj jakieś ciężkie pytanie.
Jaki ostatnio samochód wrzuciliśmy wczoraj w nocy u mnie na Leszko Moto TV, TikTok czy coś tam, coś tam. Jakie to było auto?
BMK co wypychaliście?
No od kogo to auto było? Od Strzeleckiego. No to ten wygrał, dobrze powiem.
Ty, a skąd? Ty skąd wiedziałeś?
No bo oglądał shorta.
Gdzie mamy domek?
Wiesz, gdzie mamy domek teraz?
Czy załadowałeś?
Co on ci powiedział?
Z farta.
Jak odpowiedziałeś na pytanie?
Powiedział, no. Burzazigle. No ale skąd wiedziałeś?
Jak? Jak?
No tam jesteśmy.
Nie. Ja nawet nie wiem, gdzie my jesteśmy, trzymaj.
Daleko stąd.
No dobra, dobra.
Ostatni.
Czekaj, to
Jakiego koloru był Seat?
Czerwony?
Niebieski.
Czerwony.
Żółty. On ma czerwoną bluzę i był pierwszy i czerwony.
To będzie czerwony.
Bardziej pomarańczowy.
A masz Gdzieś cię kojarzę, gdzie myśmy się widzieli?
Ten pan w czerwonej bluzie.
Na dziupli.
A tylko na dziupli?
Nie, no wszędzie gdzie jesteś, to jestem, nie?
Kto ogląda te Instagramy?
Żeby nie było, że jeździmy tylko samochodem i rozdajemy prezenty, to mieliśmy też kilka niespodzianek, a jedna z nich to znaleźć Mikołaja na Krupówkach.
Ho, ho, ho! Drodzy widzowie, mam nadzieję, że byliście grzeczni. Nieco ten tam urwis taki, co na wakacjach w Szczecinie był. Zapraszam, mamy parę prezencików.
Mikołaj, jak się Mikołaj czuje w tej brodzie?
O, to już nie są te lata, co były kiedyś. A jeszcze taki ciężki wór dźwigać. Ile tych kluczy dorobionych leży, dajcie spokój.
Mikołaj se usiądzie. Dobra, Mikołaju, chodźmy.
To by i tak nic nie dało. Nic by to nie dało.
To by nic nie dało, nie dałoby nic.
Boję się tego misia tutaj z kupu.
Mikołaju, ja się boję, że Mikołaja ktoś staranuje zaraz.
No prezencik od Mikołaja. Bartłomiej.
A myślisz, że on grzeczny był? W tym roku?
Myślę, że był grzeczny.
A ja myślę, że nie był.
A ja myślę,
Mikołaj go ze Szczecina wyciągał, taki list rok temu napisał.
Na kolanko do Mikołaja. Co ty byś ode mnie chciał dostać?
Boksik z kluczykami do BMW.
Tutaj.
A zostały ostatnie dwa.
A jak dobrze odpowiesz na pytanie, które ci zadam, to może nawet zostanie tylko jeden.
o kurde,
Ostatnio byliśmy na Kielcach.
Tak, byłem.
Byłeś też na Kielcach?
Byłem, bo jestem z Kielc.
O cholera.
Ole się trafił.
Na Kielcach były dwa samochody. Jakie to były samochody?
No M2 A co jest do wygrania i BMW E46 Bartka, które rozwalił detailer w górę.
i? No ja się tu tylko schylę do wora.
Tylko żebyś wora, Mikołaju, nie pomylił.
No i mamy taki boks. Jest kluczyk?
Jest kluczyk.
To może być twój piona. Bardzo dobrze, szybko ci się udało mnie znaleźć.
Ile tu mamy osób? Kurde. Ale spokojnie Mikołaj każdego obsłuży.
Ale myślę, nie ta platforma. To mamy za samochód do wygrania, ale musisz powiedzieć model, markę, pojemność, moc. Jeżeli chodzi o samochód, to jest kluczyka. Nie chodzi o M2.
BMW.
Bardzo dobrze.
46.
Bardzo dobrze.
2,5 benzyny.
A ile koni ma?
190.
Jakiego koloru było albo jest nadal BMW E46, te, które było na torze Kielce? Tak jest. Nie. Następne.
Granatowe.
Granatowe to jest te. Jakiego koloru jest BMW E46, które również będzie do wygrania na torze Kielce?
Szare.
Szare, szare. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Mamy. Kluczyk jest.
To my Mikołaja zostawimy. Zrobił swoją robotę.
Zrobił. Bardzo dobrze to ograł. Powinien być Mikołajem. Bardzo w tej roli się dobrze czuje.
Uciekajmy, bo mnie oblegają.
Mikołaju!
Nie, już nie ma mocy. Plan jest szybki. Siadamy do naszego dyliżansu.
Mikołaj, tutaj!
Mikołaj taki ładnym białym Ferrari dzisiaj przyjechał.
Przetrzyj to okulary, bo chyba źle widzi Mikołaj.
O kurczę! A to tylko Dodge od Leszka jest, przepraszam, pomyliło mi się.
Ale jak mrugnął!
Sobota 21:04, jesteśmy praktycznie w tym samym miejscu co 2 lata temu. Teraz mamy lepsze E46. Stoją już wszyscy, którzy dostali od nas boksa. Robimy quiz, będzie 10 pytań, jak w milionerach, 4 odpowiedzi. I kto odpowie najszybciej, ten zgarnia E46. Kobieta czy mężczyzna?
Zakładamy się?
Ja myślę, że kobieta.
Ja myślę, że facet.
Słuchajcie, podbijcie ten materiał, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. Na święta będziemy mieli kolejny materiał, Bo dosłownie za tydzień jedziemy na Tor Łódź i będziemy jeździć MWK, którą zresztą przywieźliśmy na lawecie, a nawet ją tak bardzo mało pokazaliśmy ze względu na to, że no dzisiaj od rana jeździmy, rozdajemy te boksy, przebieraliśmy się za Mikołaja, no naprawdę
Dokładnie. fajny, syty materiał.
Fajnie było, fajnie było. Więc chodźcie, zapraszam was, zobaczymy, kto zgarnie E46. Biorą udział tylko osoby, które mają kluczyk. Wchodząc na mgp-quiz.pl, podając kod dostępu, twój nick, imię, co tam byście chcieli. 10 pytań, 4 odpowiedzi. Najszybsza odpowiedź zgarnia. No, chyba wszyscy wiedzą, o co chodzi, nie?
Co ja tu widzę? Co ty tu masz? Kluczyczek. Dzisiaj odjeżdżasz czy nie odjeżdżasz? Czy idziesz z buta?
Nie no, wrócę swoim najwyżej.
Czyli nie zależy ci tak bardzo. Dobra, następny, on do pytania, dobra. Jak ty uważasz?
Chciałabym, bo przyjechałam z daleka.
Kolega uznał, że swoim też może odjechać, więc
Jasne, ja mogę tak samo. To jest tylko zabawa.
Patrz, jak to ładnie wygląda, nie wiem, czy widzowie wiedzą. Mamy swoją specjalnie dla nas kiedyś przygotowana aplikacja.
A tu kiedyś LEDy były chyba w tej becie, nie?
Nie były, ale poleciały z programu. Dobra, lecimy.
Jest skupienie. Tutaj też kolega szybko idzie.
9 na 10.
36, 77.
Też 10 na 10.
Tak.
Kto miał 10 na 10? Ja. No to będzie liczyć się szybkość też. Powiedziała, że MGP się nazywa Janusz.
Prawidłowej odpowiedzi.
Ja do teraz nie wiem, jak ty masz na imię, ty. X Kuba Surowiec.
To ja. 31 sekund.
Zrobimy tak, że drugie i trzecie miejsce dostaną gadżety jeszcze MGP. Weź ten kluczyk.
Pewnie, że mogą. Jest wszystko. Nie wiem.
Ale jak masz BMK, czy zostawiasz tą F-kę tu, a...
Dziewczyna wróci,
ale gdzie jest twoja dziewczyna?
Stan stoi. Mówiła mi cały weekend, że wracamy na dwa auta, no i wracamy.
To moja dziewczyna mówi, że to jest afirmacja, że jak się będzie afirmować, to będzie działać. Gratulacje.
Dzięki wielkie.
Na koniec jeszcze dla fanu, już bez żadnych nagród, sprawdzimy, który kluczyk rzeczywiście pasował do tego zapłonu, no bo jak MGP to muszą być kluczyki i GPS-y, więc sprawdźmy to. To ma ten pasujący klucz.
To są, słuchajcie, jaja. Mieliśmy dorobionych 50 kluczyków i to ostatniej osobie pasował kluczyk do zapłonu.
Na luzie jest? No
Ostatnia osoba!
Ja.
Ja pierniczę! Nie zapalił.
Ale możesz sobie otworzyć i zamknąć auto na
Zamieńcie się, no.
No w sumie tak, masz. Mamy to, kurwa.
Jak przystało na gruza.
Długo nie pożyje.
Właśnie, podpiszmy tą decha, co?
Na desce czy na
Na poduszce, bo jak nie, to chociaż poduszka.
To na czole się odbija.
Leszko, Leszko, chodź.
Leszko, ale podpisz się imieniem i nazwiskiem, może będą pamiętać.
No i żegnamy się, widzowie, z Zakopanego. Jeszcze w tym materiale zobaczycie nas na torze Łódź, bo za tydzień widzimy się ponownie z wami, z widzami, całym teamem MGP. Zapraszam was jeszcze do dalszej części tego materiału.
Kolejna lokalizacja to Łódź. Zaprosiliśmy cały team, żeby każdy mógł przejechać się M2 i zobaczyć, jak to brzmi i przyspiesza. Nie mogło też zabraknąć naszej maszyny zręcznościowej, w której do zgarnięcia były rzeczy tuningowe.
Co jest? Stare ujęcie kręca, ty mi przeszkadzasz, no.
Mam coś dla ciebie. 20 różnych energoli od Holy w saszetkach. Zero cukru, jest to? Wiecznie jesteś zmęczony. Chodź,
No stary, cały dzień dzisiaj nagrywania, nie?
Tu stary ode mnie jeszcze takie coś. Będziesz miał na te energole. Milkshake'i,
Ej, czy ty powiedziałeś, że to jest zero cukru?
Zero cukru. Patrz, ja ci tego załatwiłem. Ja to ostatnio piję i jakbyś chciał sobie kupić takie coś, kodem MGP GARAGE, link masz w opisie, możesz sobie zakupić Holy, będziesz miał taniej. Byście chcieli sobie to spróbować, to tak samo możecie wbić, bo mają i saszetki, i takie duże i powiem wam, że mega to smakuje. 20 smaków różnych energoli.
Ty to ja już wiem, skąd ty dzisiaj masz tyle energii.
Pamiętaj, zero cukru, a ty chodzisz na siłownię. Naprawdę mało reklamuję rzeczy, ale to jest wyjątkowo dobre. Dopiero co byliśmy na torze Kielce, dopiero co byliśmy w Zakopanem, a dzisiaj jesteśmy na torze Łódź, gdzie będziemy przewozić cały team. Jak wiecie, wystartowała akcja, gdzie możecie zakupić taki drop. Nie wiem, czy jeszcze jest ta bluza limitowana, którą widzicie teraz na moich plecach, ale na pewno limitowana czasowo jest ta bluza. I kupując taką bluzę czy koszulkę, wchodzicie do akcji związanej z BMW M2. Do samochodu jest taka torba z Alcantary.
Ona jest BNR.
Karbon, karbon, karbon. To nie będzie tylko torba. Będą jeszcze inne gadżety, są razem z samochodem, a w torbie cały pakiet kosmetyków Seven. Wszystko, co mieli na sklepie, słuchajcie, zakupiłem. Tu są wszystkie możliwe rzeczy. Cała torba jest wypchana kosmetykami i wy te kosmetyki dostajecie razem do samochodu z tą torbą, która idealnie, idealnie, idealnie. Cyk. Co ty na to?
No idolo.
Patrz teraz. Widziałeś jakiś taki kluczyk? Jest jak w nowych modelach. Kluczyk, którym możecie się bawić. To nie żadna atrapa. Do wyboru.
Co to, żeby pokazać?
Kolor felg 19. Czy bierzesz sobie białe i masz tak, z białym zaciskiem, czy może chciałbyś, żebyśmy ci polakierowali na czarno? Wtedy masz tak. To jest jeden z trzech kompletów, czyli 19 z nowymi oponami, 20 oraz 18. To ty wybierasz, jaki chcesz kolor, a jaki bardziej wam się podoba, dajcie znać w komentarzu. Pamiętajcie podbić ten materiał, łapka w górę, suba, zostawcie to, bo robimy zajebiste akcje, a ja was zapraszam na tor Łódź. A ja jeszcze coś ci chcę pokazać, stary. Jeszcze jedna zajebista rzecz. Dopiero teraz jest wszystko gotowe, zobacz to. Karbon, człowieku, jak to siedzi. Osłona na siku, na silniku.
Na siku.
Siku, siku, osłona na silniku karbonowa. Zajebista jest ten.
Tu się da jeszcze gdzieś wepchać karbon?
Ten kluczyk będzie jeszcze z karbonu. Na tripie ci go pokażę. Będzie cały z karbonu. Zapamiętajcie ten kluczyk, jak wygląda teraz.
Pokaż go teraz.
I zobaczycie, jak będzie wyglądał. Słuchajcie, razem z Fundacją Fun and Drive i samochodami jak Ferrari, McLaren i inne, wjeżdżamy na tor, przewozimy widzów.
A co działo się na torze Łódź, dowiecie się już w kolejnym materiale.